Jak odnaleźć tą wolę Bożą, albo jak pokochać Boga, jak otworzyć się na taką pomoc Bożą w naszym życiu na co dzień. Ojciec Pio był wielkim mistrzem życia duchowego, mało znanym jeszcze w Polsce. I to jest piękna sprawa o tym właśnie, jak otworzyć się na miłość Boga. Otworzyć się na co dzień. Popatrz, nie musisz wejść nie wiadomo gdzie. Na jaką nie wiadomo ostatnią górę, gdzie jest jakaś klasztor, czy ten. Warto czasem pojechać na modlitwę, ale na co dzień tak. Jak służyć Panu Bogu na co dzień, ojciec Pio nam dzisiaj o tym powie. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony, Salve Maria, z nami jest ojciec Pio. No i patrzcie, co on mówi. Moje drogie córki, zdajcie się na ręce naszego Pana, oddając Mu resztę waszych lat i ciągle Go błagajcie o poświęcenie ich na Jego służbę w takich kolejach życia, w jakich Mu się spodoba. Nie zamartwiajcie się waszego serca próżnymi obietnicami życia spokojnego, przyjemnego i pełnego zasług, ale przedstawiajcie waszemu Bogu oblubieńcowi wasze serca wolne od każdego innego uczucia, z wyjątkiem Jego czystej miłości. Proście Go, aby je po prostu i zwyczajnie napełniał poruszeniem i pragnieniami i decyzjami swej miłości. Chodzi o to, aby wasze serce, jak masa perłowa, było urodzajne tylko dzięki rosie z nieba, a nie wodzie świata. Zobaczycie wówczas, że Pan Bóg przyjdzie wam z pomocą tak w dokonywaniu właściwych wyborów, jak i w dobrym realizowaniu. Popatrz, ojciec Pio bardzo ciekawy tutaj zauważa, jak wypełniać tą wolę Bożą, jak dostrzegać ten głos Boży. Przez praktykę miłości, przez taką pokorne poddanie się woli Bożej, pokorne poddanie się Panu Bogu. Popatrz, co on mówi. Moje drogie córki, zdajcie się na ręce naszego Pana. Popatrz, to jest właśnie ciekawe, jak wczoraj o tym mówiłem. Apostoł zaufania, apostoł oddania się w ręce Boże. Panie Boże, kocham Ciebie. Panie Boże, ja jestem małym pyłkiem w porównaniu do Ciebie. Ja jestem małym pyłkiem w porównaniu do Matki Bożej, która jest taka wspaniała. Matka Boża jest malutką kropelką wobec oceanu. Tak jest różnica między nami a Panem Bogiem, między nami a Matką Bożą. I popatrz, przez Maryję może się właśnie tak odejść i popatrz, trzeba tak oddać się na ręce naszego Pana. A więc tak jak małe dziecko, jak taki noworodek jeszcze, co tam może być taki jeszcze noworodek, wcześniak taki, co idzie do inkubatora. Co jest jeszcze taki malutki, że jest po prostu na rączkach, po prostu może go trzymać. Tak trzeba się oddać w ręce Boże. To jest, no ktoś powie, no ciężko mi jest.
No bo tak, jest ciężko. I zawsze było ciężko. I będzie ciężko. Tylko trzeba się to patrzeć na to jako taka możliwość zdobywania zasług. Takie po prostu wyzwanie jakieś. To nie jest jakaś coś, co nas ma przytłoczyć, tylko coś, co nasze problemy w życiu dają nam wyzwanie, bo Pan Bóg chce nas być zdobywcami, żebyśmy zdobyli te niebo. Zdobyli tak, jak się zdobywa górę i to jest trudne. Popatrz. Oddając Mu resztę waszych lat i ciągle Go błagajcie o poświęcenie ich na Jego służbę w takich kolejach życia, jakich Mu się podoba. Oddaj Mu Jego życie. Najlepiej oddać się Panu Bogu przez oddanie się w niewolę Matce Bożej. Oddanie się w niewolę miłości, tak całkowicie. Maryjo, Tobie się oddaję całkowicie w niewolę miłości. Chcę być Twój, chcę być Twój. Jest ta metoda Ludwika de Montfort. Może kiedyś tutaj na kanale zrobimy tak, żeby przejść to nie, oddać się tak w niewolę miłości. I popatrz, co jest ważne. On mówi, więc oddać się na Jego służbę. Cały, ja się, Panie Boże, Tobie oddaję. Całe moje życie chcę, żeby było na Twoją chwałę. Chcę tego i to będzie długi proces, ale chcę tego. Błagajcie o poświęcenie na Jego służbę w takich kolejach życia, w jakich Mu się spodoba. Popatrz, ludzie często byli święci, przecież co przeżyli ogromne okropności wojny. Okropności naprawdę strasznych sytuacji. Strasznych prześladowań. Męczennicy co przeżywali prześladowania wielkie. Oni poddawali się całkowicie pod wyrok Boży. Ty, Boże, wiesz, co jest dla mnie dobre. Popatrz. To jest naprawdę ogromne takie zaufanie. Błagajcie o poświęcenie na Jego służbę w takich kolejach życia, jakich Mu się spodoba. Właśnie tak, jak Ty, Boże, chcesz. Przyjmuję to, co na co dzień mnie spotyka. To jest Twoja wola. To Ty chcesz tego i ufam Tobie, że to jest dobre dla mnie. Nie zamartwiajcie waszego serca próżnymi obietnicami życia spokojnego. Popatrz, często my chcielibyśmy mieć takie życie sielankowe. Już tam sobie siadamy wieczorem, wypijemy herbatę i serial obejrzymy. No i jakoś to będzie. I już jest wspaniale. I to mi wystarczy po prostu. Spokojne życie, żeby już mi tutaj nic się nie działo. No, popatrz, ojciec Pio mówi, nie zamartwiajcie się tym, bo jeżeli my chcemy, pragniemy, przygotowujemy się na takie spokojne życie, ono nie będzie nigdy. Lepiej się przygotowywać na problemy, na wyzwania, na cierpienie. Być świadomym tego, że może mnie spotkać coś trudnego. Przygotowuję się już myślami na to.
Jutro muszę wstać, jutro będzie ciężko mi wstać, żeby dalej nakręcić filmiki na ten kanał, ale trzeba to zrobić. Przygotowuję się na to. Nie zamartwiajcie waszego serca próżnymi obietnicami życia spokojnego, przyjemnego i pełnego zasług, ale przedstawiajcie waszemu boskiemu oblubieńcowi wasze serca wolne od każdego innego uczucia, z wyjątkiem jego czystej miłości. Popatrz, ale przedstawiajcie wasze serca wolne od każdego innego uczucia, z wyjątkiem jego czystej miłości. Popatrz, tak... <laughs> Ale to jest takie głębokie po prostu. Całkowicie tylko Tobie, Panie Boże, ofiaruję moją miłość. Moją akt woli. To, co Ty, Panie Boże, chcesz, ja chcę czynić. Popatrz. Proście Go, aby je po prostu i zwyczajnie napełnił poruszeniem, pragnieniami i decyzjami swej miłości. Czyli wiesz, ja ofiarowuję Tobie, Boże, serce. Ty napełnij je, bo ja jestem słaby. Ja staję w pokorze. W pokorze staję, nie dam sobie rady bez Ciebie. Ty mnie, Panie Boże, stworzyłeś. Taka jest modlitwa o dar zbawienia świętego Augustyna. Ty, Panie Boże, mnie stworzyłeś. Jeżeli Ty mi nie dasz łaski, to ja nie zostanę zbawiony. Jeżeli Ty nie wejdziesz w moje życie, jeżeli Ty nie otworzysz, jeżeli ja się nie otworzę na Ciebie, to Ty mnie nie wyrwiesz z mego zła, z mojego okropnego stanu, to nie będę zbawiony. Tylko Ty możesz to zrobić. I powiesz, to jest tak samo właśnie. Otwieram się w pokorze. Ty, Panie Boże, napełnij, bo brakuje mi tego. Brakuje mi Twojej miłości. Brakuje mi tego życia takiego gorliwego. Gorliwość to jest miłość. Taka gorliwa, a miłość to jest wypróbowanie też. Miłość prawdziwa to jest właśnie w cierpieniu się tak rodzi, prawdziwa taka. Chodzi o to, aby wasze serce jak masa perłowa było urodzajne tylko dzięki rosie z nieba, a nie wodzie świata. Zobaczcie wówczas, że Pan Bóg przyjdzie wam z pomocą tak w dokonywaniu właściwych wyborów, jak i w ich dobrym realizowaniu. A widzisz, trzeba otworzyć te serce, otworzyć na łaskę Bożą. Jak się otwiera? Przez modlitwę, przez takie życie w ciszy, przez wyciszenie, czyli takie niebieganie takie w materialistycznym pędzie, za głupim śmiechem, za beznadziejnymi jakimiś serialami, za życiem takim byle jakim w pędzie. Trzeba się zatrzymać na chwilę, otrzymać się w takiej ciszy, wyciszyć się i otworzyć się. O, po to ojciec Pio pięknie uczy. Popatrz, jak on prowadził, ciekawe, świeckich. Prowadził nas, takich nas po prostu, prowadził do nieba. Prowadził właśnie przez takie pokorne życie. Ciekawe. Słuchaj, tu jest inne odcinki, w szczególności dzisiaj polecam Tobie taki, jest to odcinek 3 kłamstwa szatana. 3 kłamstwa szatana o Panu Bogu. Warto je sobie poznać.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.